Już się nie nazywasz Jezus Chrystus? Przyjęliśmy Chrystusa, a wychodzi Matejku.
A nie poznajesz?
Wiesz, no pomyślałem.
Ale co pomyślałeś? Że się kurwa dowartościować możesz, cieniasie. Myłeś kiedyś swoje auto?
Co robi pani w moim mieszkaniu?
Tu mieszka taki starszy mężczyzna pod 22.
Nie, to mieszkanie od dawna stoi puste.
Mam swoje sprawy.
Ale jakie ty możesz mieć sprawy, że ty jesteś w pracy?
Jak ci się robota nie podoba, to wracaj, skąd przyszedłeś. Wiesz, ile ja mam na twoje miejsce?
Ona połknęła jakieś tabletki.
Ale o czym pan do mnie mówi, do cholera?
Oddaj krzyż!
Mam pracę, wiesz, no nic wielkiego, ale może być, w motoryzacji. I nie piję!
Smakowało?
74 rok. Mistrzostwa świata w piłce nożnej. Polska, Haiti.
Jak się pana mama nazywa?
Matka Bożka.